Moi, dro- moi drodzy, ruszamy. Grupa C. Mecz, myślę o to, kto nie zmierzy się z No Name Team, Warsztaty Wędliniarskie Katowice w meczu o wszystko. Dzikie Knury, Kosmos Edukacja Częstochowy. Wicemistrz Polski kontra Dzikie Knury, które na TikToku mają miliony obserwujących, ale potrafią też udowodnić swoją wartość piłkarską. Obie ekipy w pierwszym spotkaniu wygrały swoje spotkania. Oczywiście Dzikie Knury miały trochę trudniej, bo mierzyły się z F C Land of Fire, czyli ze zdobywcami Złotych Kalesonów. Natomiast Kosmos Edukacja Częstochowa pewnie siedem do dwóch pokonał Garmażerkę Kresowe Smaki Lublin. Zanim panowie rozpoczną nam strzelanie w tym spotkaniu, przedstawmy zestawienie, w jakim pojawili się dzisiaj w Warszawie. Kosmos Edukacja Częstochowa sześć Mateusz Pasiuk, dziewięć Alan Jaworski, dziesięć Mateusz Skibiński, jedenaście Bartosz Kiełkowicz, trzynaście w bramce Oskar Kubik, siedemnaście Krzysztof, Krzysztof Małolepszy, dwadzieścia jeden Adrian Błaszkiewicz, siedemdziesiąt siedem Kacper Kotala, osiemdziesiąt dziewięć Kacper Tomczyk i dziewięćdziesiąt osiem Daniel Błędowski.
Z kolei Dzikie Knury, no naprawdę w imponującym zestawieniu tutaj dwa banery za bramką zastawione, ale kadra prezentuje się następująco. Numer jeden Paweł Mieszczanin, dwa Szymon Oto, trzy Mikołaj Rabczak, pięć Jakub Kostow, Kost, Kostowski, osiem Michał Kowalczyk, dziewięć Mateusz Rzeszowski, dziesięć Dawid Skorupa, jedenaście Jakub Kowalczyk, szesnaście Michał Talady, dziewiętnaście Kamil Skorupa, dwadzieścia trzy Jakub Widuch, dwadzieścia siedem Kamil Powala, pięćdziesiąt pięć Jakub Joszko, siedemdziesiąt siedem Jakub Hat i osiemdziesiąt Dominik Środa.
Bardzo mocne zestawienie na papierze u ekipy Dzikich Knurów. Mam nadzieję, że tu się nic nie stało. Bo Michał Kowalczyk leży na boisku, no to powracający po kontuzji kapitan ekipy Dzikich Knurów. Też reprezentant Polski, no źle to wygląda. Ale mamy nadzieję, że mówiąc żargonem, rozbiega.
No musimy kontynuować to spotkanie bez Michała Kowalczyka. Teraz przymierzył jeden z zawodników Kosmosu Edukacji, a konkretnie Mateusz Skibiński.
Tu ojciec Kamil, czy Dzikie Knury postawiły sobie tutaj jakiś cel na, na ten turniej, czy tylko cel, że tak powiem, jest jeden i awans na finał Mistrzostw Polski.
No cel jest jeden i wszystkim znany, znany. Dzikie Knury chcą znaleźć się w top dwadzieścia. W top dwadzieścia Mistrzostw Polski Socca. Myślę tak jak reszta ekip, która występuje w tym turnieju. Cel jest po prostu jasny i znany. Teraz uderzał Hat, ale bardzo, bardzo niecelnie.
Jakub Hat to reprezentant Polski, mistrz Europy z czerwca z roku, z tego roku w Mołdawii razem z kadrą. No myślę, że odgrywał bardzo, bardzo ważną rolę w tej reprezentacji. No i teraz z Dzikimi Knurami będzie chciał awansować do wielkiego finału Mistrzostw Polski.
Widuk, zagranie do tyłu. Mieszczanin, bramkarz ekstraklasowego A Z S-u Uś Katowice. Teraz przy piłce zagranie na lewą stronę do Hata. Hat przerzuca piłkę do Widucha na prawo. Widuch na pewno szuka sobie miejsca, by uderzyć i uderzył, ale tylko boczna siatka bramki strzeżonej przez Oskara Kubika.
Bardzo mocnym zestawieniem, jak jedna, jak i druga ekipa, no ale mówiliśmy o tym wcześniej, że ten trzeci turniej eliminacyjny zapowiada się naprawdę bardzo interesująco. Najmocniejsze ekipy, może inaczej, najwięcej najmocniejszych ekip właśnie w tym turnieju eliminacyjnym. Błaszkiewicz. Och, tam mam nadzieję, że się nic nie wydarzyło u kibiców, zawodników, którzy, którzy tam siedzą pod bandami. No i tutaj pytanie, czy arbiter wygoni kibiców właśnie stamtąd. Nie, jednak tutaj upomniany Błaszkiewicz. No i rozpoczynamy kolejną akcję w natarciu Dzikie Knury.
No ale dobrze też, że Adrian Błaszkiewicz trafił na Jakuba Hatron i robię najlepiej to, co potrafi. Mieszczanin kolejny raz wysoko i będzie na pewnie, pewnie zagrywał lub uderzał, ale na posterunku Oskar Kubik, który jest no fantastycznym golkiperem.
No powiem szczerze, że dawno nie widziałem tak cofniętego Kosmosu.
No bo jak na razie nie oddali ani jednego strzału na bramkę Mieszczanina. A ten tak wygląda bardzo niepozornie, a tutaj doskonale między słupkami, no i też bardzo mocne uderzenie tego golkipera.
No też myślę, warto wspomnieć o tym, że Kacper Kotala występuje na barwach Kosmosu. Niecodzienny jego widok w niebieskiej koszulce, raczej jesteśmy przyzwyczajeni do jego występów w ekipie Różowe Pantery.
Różo... Ale widać, że Kosmos Edukacja to jest też drużyna, która łapie najlepsze talenty w Częstochowie, no i wprowadza je na rynek Socca. No wiemy, że w Częstochowie no to jest naprawdę Kosmos zdecydowanie najsilniejszą ekipą w tych rozgrywkach.
No tak, dokładnie, ale no, no martwi mnie nie jedna rzecz na tym trzecim turnieju, że mamy tyle walkowerów. Miało być najmocniej, miało być fajne sportowe granie, a widzę, że myślę nawet możemy powiedzieć śmiało, no tak właśnie w, oko w okolicach pięciu ekip nie pojawiło się, się na turnieju.
Cztery chyba drużyny nie, nie dojechały ostatecznie. No i to szkoda, bo tak jak mówiliśmy z Dawidem Szelugą na poprzednich transmisjach, że po to się tutaj przyjeżdża, oczywiście, żeby wygrywać, ale przede wszystkim, żeby grać, grać w piłkę. Tutaj bez faulu Jaworski, Kotala. Od, chciał oddać zwrotną do Kotalskiego, ale jedziemy w drugą stronę. Jakub Hat, popatrzmy, Hat, ale kapitalnie teraz wrócił Jaworski. No i szybka akcja Kosmosu, ależ przez chwilę dynamika tego pojedynku.
No tam o jedno tempo się spóźnił Jakub Hat, powinien wcześniej decydować się na bezpośrednie uderzenie piłki na bramkę Oskara Kubika, no ale widać, że to jest spotkanie dwóch bardzo dobrych ekip, jest, jest dużo krzyków, jest dużo dobrej, szybkiej gry.
No przez chwilę naprawdę była dynamika, patrzyliśmy niczym na finał Igi Świątek, chociaż tam grała tylko jedna zawodniczka tutaj z kolei. Obydwie drużyny prezentują naprawdę wysoki poziom. No i rozpocznie Błaszkiewicz. Wiemy, że możemy strzelać bezpośrednio z autu. No i na to się zdecydował Błaszkiewicz, no ta piłka przeleciała, no jakby leciała to w światło bramki. Przeleciała między nogami wszystkich zawodników. No to z pewnością nie miałby nic do powiedzenia Mieszczanin.
Dominik Środa, Paweł Mieszczanin podłącza się pod akcję ofensywną, nie robi tego pierwszy ani ostatni raz podczas tego turnieju, ale muszą uważać. No Środa i Mieszczanin doskonale znają się z występów w ekstraklasowej Gwieździe Ruda Śląska. Teraz kolejny raz Kubik, ale dobija Widuch, jeśli się nie mylę, i mamy jeden do zera dla Dzikich Knurów.
No i dobra, dobra akcja, no ale ta bramka gdzieś wisiała w powietrzu. No i prowadzenie Dzikich Knurów, no i Kosmos w opałach, można powiedzieć. Chociaż jedna bramka to nie jest jeszcze jakaś duża strata, no ale widzą, jak ciężko się gra przeciwko drużynie z Rudy Śląskiej.
Ale teraz Oskar Kubik też, też chciał się podłączyć pod akcję ofensywną, niezrozumienie w ekipie Dzikich Knurów. I Oskar Kubik zdążył wrócić między słupki.
No było naprawdę blisko, bo wystarczyło oddać celny strzał na bramkę, trafił w swojego kolegę. Jeden z Dzikich Knurów, popatrzmy teraz Jaworski na lewą nogę, Jaworski!
Tylko boczna siatka, ale Kosmos będzie miał rzut rożny. No widzę, że z wielkim zaciekawieniem obserwuję ten mecz Klaudiusz Hirsch i Przemysław Mamczak. W końcu można powiedzieć, mają w tym meczu swoich ludzi.
No i myślę, że też jest kilka osób, które będą gdzieś mocno na świeczniku w tym turnieju.
Koniec pierwszej części spotkania. Dzikie Knury jeden, Kosmos Edukacja zero. Wracamy za chwilę.
Kurwa, my te plecy słyszą. To mi zajebał piłę, to by było. No, no nie?
Wracamy, druga połowa spotkania, Kosmos Edukacja Częstochowa, Dzikie Knury Ruda Śląska. Jak na razie tylko jedna bramka, jednobramkowe prowadzenie Dzikich Knurów. Widuch, Widuch środkiem boiska, ale już bardzo skutecznie był presowany przez zawodników w niebieskich trykotach i ruszamy w drugą stronę.
No ale Kamil kapitalnie się ogląda ten pojedynek, raz w jedną, raz w drugą. No widać, że tutaj piłka absolutnie nie przeszkadza ani tym w niebieskich strojach, ani tym w białych kompletach.
Nie no, naprawdę świetny mecz, odkładając tutaj moje, myślę, moje bijące serce i patrząc na to obiektywnie.
Ze swojej połowy wyprowadza Dzikie Knury na prowadzenie dwa do zera.
Kostowski, no skupio, skupiony na tym, by odzyskać piłkę. Michał Kowalczyk, ale musi uważać na tą swoją kontuzjowaną nogę.
Ale myślę, że Michał jest na tyle mądrym graczem, że jeżeli by nie był w stanie kontynuować gry, no to by nie kontynuował, tym bardziej, że no wychodzi tutaj wszystko zawodnikom Dzikich Knurów. No i
Joszko, teraz na spokojnie, klatką do Mieszczanina, ten ma czas. Podaje pod nogi Kuby Joszko, Mieszczanin.
no powiem, Kamil, ci szczerze, że y, chyba poza wczoraj, y, wczorajszym grającym Bartistem, no to jest ekipa, która zrobiła na mnie y, największe wrażenie. Jeżeli wczoraj, no oczywiście znamy potencjał ekipy Bartistu Toruń, ale oni włączyli w pewnym momencie swój drugi lub trzeci bieg, no i wyglądało to naprawdę imponująco, a, a Dzikie Knury naprawdę jestem pod wrażeniem.
No nie zapeszajmy, jeszcze daleka droga do tego, do tego, by awansować. Czy to wyjść z grupy. Ale no, znakomity mecz, świetna gra Dzikich Knurów. Kosmos trochę bezradny, ale może, może za szybko powiedziałem te słowa. Środa napędza się lewą stroną, faulowany był Dominik Środa. Nie zgadza się z tą decyzją chyba Daniel Błędowski, jeśli się nie mylę. Dwóch Jakubów przy piłce, Joszko i Widuch, ale, ale piłka oddana. Oddana temu pierwszemu.
Słońce coraz niżej tutaj zaczyna nam świecić mocno w oczy. No teraz troszeczkę szkoda, że Błaszkiewicz nie przejął tej futbolówki, no bo mógłby wyjść naprawdę z groźną akcją. Zawodnik, który otrzymał Tytuł odkrycia Socca w zeszłorocznym turnieju Mistrzostw Polski, w finale Mistrzostw Polski właśnie Błaszkiewicz przy piłce. Nawet nie stosują tego, tych stałych fragmentów gry, wykorzystując właśnie wzrost Błaszkiewicza.
No, Środa teraz troszkę poprzepychał się za Adrianem Błaszkiewiczem. I piłka dla Kosmosu.
Nie, jednak dla Dzikich Knurów.
No czyli jednak
Był blisko arbiter Jakub Orliński.
doskonałe przegranie piłki na drugą stronę. Miał tam dużo miejsca Kamil Powała, lewa noga. Ale z ogromną łatwością Oskar Kubik.
Teraz Środa łatwo tutaj zabrał piłkę Jaworskiemu. No, powinien Jaworski prowadzić tą piłkę lewą nogą, żeby sobie nie tak łatwo, nie tak łatwo dać odebrać futbolówkę. Teraz Błaszkiewicz do Kubika. Kubik, uderzenie, ale zablokowany ten strzał golkipera drużyny Kosmosu.
No ale presują zawodnicy Dzikich Knurów, ale to jest, ale to jest zaangażowanie w tym meczu. Ja też mam wrażenie, że, że Kosmos Edukacja był dobrze analizowany przez Michała Kowalczyka, bo widzę, że najbardziej presowany jest właśnie Adrian Błaszkiewicz. Ten, z który piłką, z piłką może zrobić naprawdę wielkie rzeczy.
No tak, ale tutaj Jaworski no, gra dobrze, no ale tutaj jeszcze lepiej grają formacje defensywne ekipy Dzikich Knurów. Gdzieś tam dzieli i rządzi też Jakub Hat w tym, w tym, w tej defensywie. Ale proszę zobaczyć, że każde zagranie, każdy wywalczony aut, każdy zdobyty metr jest gdzieś tutaj takim wsparciem z ławki rezerwowych. A tutaj i z jednej, i z drugiej strony jest wsparcie dla ekipy Dzikich Knurów. No spoko, spoko, tu nic się nie, nie dzieje.
Joszko. Mieszczanin. Hat. No najważniejszy jest teraz mental w tej końcówce. No i teraz Mieszczanin popełnia delikatny błąd. Kotala. Za darmo oddana piłka Kosmosowi.
No jest. No, ale...
Błaszkiewicz. Mieszczanin. Kowalczyk. Zgubił piłkę. Przekroczył przepisy Michał Kowalczyk.
No i już stają przed futbolówką, żeby szybko nie rozegrali tego rzutu wolnego gracze Kosmosu. No i Błaszkiewicz no wziął długi rozbieg. Myślę, że będzie bezpośrednio uderzał na bramkę Mieszczanina, chociaż dobrze ustawiony jest Skibiński. No i chyba najgorsze z możliwych rozwiązań, uderzenie prosto w dwuosobowy mur.
No, mówiąc kolokwialnie, miała, miała pójść rakieta, ale Adrian Błaszkiewicz uderzył tym.
Zmrożony, schłodzony Mieszczanin wraca między słupki, więc wszystko ok. Przypomnijmy, że Dzikie Knury prowadzą cały czas z Kosmosem Edukacja dwa do zera. Końcówko, końcówka tego pojedynku.
No, Kuba Orliński na pewno nam doliczy odpowiednią ilość czasu za, za tą kontuzję, można powiedzieć. W tej grupie F C Land of Fire pokonali trzy do jednego rzemieślników z Rydygiera. No teraz fantastyczne uderzenie od słupka. Nie miał nic do powiedzenia Paweł Mieszczanin.
Kapitalne trafienie Błaszkiewicza, no i mamy bramkę kontaktową. Jeszcze jest chwila czasu, żeby nadrobić te straty, no ale wykorzystał najlepszy możliwy moment Błaszkiewicz.
Nie, Przemek, to był Karol Tomczyk, osiemdziesiąt dziewięć. Ale
dwadzieścia jeden moim zdaniem, ale no możliwe, bo tutaj faktycznie on zszedł do bazy, a Adrian jest jeszcze na, na murawie, więc Tomczyk wpisuje się na listę strzelców.
bardzo podobni są do siebie panowie.
No bomba poszła w stronę Mieszczanina, bez jeszcze odbity od słupka, bez szans golkiper Dzikich Knurów.
No myślę około trzech minut jeszcze. Błaszkiewicz, Jaworski. Jaworski zmieścił się w boisku. Kotala.
No teraz zdecydowanie moment Kosmosu Edukacja Częstochowa w tym spotkaniu.
No zawsze mu musiał przyjść ten słabszy moment w grze jednej drużyny, no to i teraz właśnie ten moment słabszy. Mają Dzikie Knury, no ale to też jest spowodowane tym, że Kosmos musi bronić. No i teraz spresowany doskonale przez, przez Jakuba Kowalczyka. No właśnie tak mówię, podobna ta twarz do, do Michała Kowalczyka, ale troszeczkę inna, ale to tak jest.
Jego młodszy brat, zgadza się.
<laughs> Coś mi tutaj nie pasowało. Skibiński. Próbuje indywidualnie Skibiński. Czy ta piłka dotrze w pole karne? Nie, jednak ostatecznie wyekspediowana na drugą część.
Tutaj każde wybicie piłki, każde podanie jest okrzykiwane krótkim okrzykiem radości. Hat teraz wybija piłkę. No, Dominik Środa musi opuścić boisko.
No, był faulowany Błaszkiewicz. Chciał to puścić Jakub Orliński, no ale ostatecznie nie było z tego większej korzyści. No i mają swoją szansę, chyba ostatnią w tym meczu gracze Kosmosu, bo grają w przewadze. Jaworski, ależ była okazja, no ale ostatecznie tam nie dostawił nogi Mateusz Pasiuk.
Błaszkiewicz. Tomczyk. Błaszkiewicz, ale kipią emocje Błaszkiewicz. Jaworski jeszcze dobija. Rzut rożny dla Kosmosu Edukacja. Domagają się zagrania ręką zawodnicy Kosmosu.
Wydaje mi się, że jakby Jaworski uderzył z pierwszej piłki, no to już nie byłoby co zbierać. Tam jeszcze próbował przyjmować, no ale cały czas w natarciu gracze Kosmosu. Błaszkiewicz, Jaworski, no i bramka! To, co wisiało gdzieś w powietrzu, no wrócili z dalekiej podróży gracze Kosmosu. No i wpisuje się na listę strzelców Mateusz Pasiuk. No i mamy dwa dwa. Z dwa do zera na dwa do dwóch. Naprawdę wielkie brawa dla zawodników z Częstochowy.
No myślę, w końcówce tego spotkania Kosmos Edukacja Częstochowa pokazuje, dlaczego zostali wicemistrzem Polski w ubiegłym sezonie. Fantastyczna gra, dobrze, dobrze ułożony mental i, i Kosmos no zdecydowanie góruje w końcówce. Dwa do dwóch. No myślę zasłużony remis, powiem szczerze.
Spra- sprawiedliwy podział punktów, ale zdecydowanie najlepsze spotkanie, bym powiedział, że całego dzisiejszego dnia, a to dopiero początek trzeciego turnieju eliminacyjnego. Dzikie Knury remisują z Kosmosem Edukacja dwa do dwóch.
Zakończyliśmy spotkanie na boisku K G Kosmos Edukacja Częstochowa, Dzikie Knury, Ruda Śląska dwa do dwóch.